Może niektórych zdenerwować, ale widzowie, to jest podobno jakaś lepsza bitwa. Bitwa na artylerii! Szykuje się Baboka Mania. Przepraszam z góry. Panie Black Devil, link do Hero Wars ci nie działa, ponieważ używasz adblocka, wyłącz go na chwilę i gra ci się włączy. No, na razie tak, tak jakoś jest. Nie przeszkadza mi to aż tak bardzo. Kot mi przebiegł po klawiaturze, przepraszam. Okej. Wybaczymy ci, Pelus. O kurka wodna, gościu ma same pociski, które ogłuszają. Orzesz, cholera jasna. Ej, no to jest ustawione. No tak się zatrzymał. Ale lipa. O, chyba ogarnąłeś, Czosnek. Bardzo dziękuję ci za premikę, witaj. Czy to jest stokowe działo? Ty masz stokowego G W Tigera! Łomatko święta, matko i córko. Stokowy G W Tiger. Że ci nie wstyd takim jeździć w bitwach. Wstyd, wiesz co? Wstyd stokowym G W Tigerem. A idź pan. Nie pokazuj się na dzielni, bo wstyd i będą się z ciebie śmiać. Powiedzą, ale paś. Nie no wiadomo, no trzeba się przemęczyć. Chyba że się ma free expand, to wtedy spoko. Na razie strzelamy w takie cele dobrze opancerzone, więc ten damage jest skromny. W tej bitwie najcenniejszy byłby, wiecie co? Batchat, Giesor i Arta. To są takie cele, które możemy realnie przebić. O, a propos przebijania, jak pancer dostał za tysiąc. On chyba woli stokowe działo. Nie no, chyba nie, no co ty, to działo stokowe to robi śmieszne uszkodzenia. Ono skubia, a nie robi damage. To działo jest ewentualnie dobre pod misję na ogłuszanie, no ale nie pod misję na damage raczej, no nie, nie, nie. Co to, to nie, no zobacz, sto damage'a, no co to, co to jest sto damage'a? Panie, co pan?
Biedaczek w tej eboli. Masakrowany. Masakrowany on jest. sześćdziesiąt trzy! Naprawdę no. Damage jest tragiczny. Ale ciekawy jestem, jak ty zrobiłeś dobry wynik w tej bitwie właśnie. Jakim sposobem? dwieście siedemdziesiąt. Mam nadzieję, że będzie tu jakiś strzał za, nie wiem, siedemset. Mam nadzieję, że będzie coś grubszego. Bo na razie to mówię, no nawet zobaczcie, nie przekroczyliśmy trzystu uszkodzeń, czajcie to? Co dalej, jak się wysłało zgłoszenie, Kuba? No to czekasz, to, to spokojnie. No to na pewno nie będzie dużo. O, znaczy no, w skali tej bitwy to jest dużo, bo w bok weszło i to Włoch, Włochy dostają mocno, ale nie ma szans na przebicie go w bok ani we front. To może być dobry strzał. To może być najlepszy strzał w tej bitwie. Może być. Uwaga! Miałem rację. No i to jest damage. No i dlatego Giesory i kołowce ogólnie to tak nie mają się za dobrze. Nie mają, nie mają. Zbierają ostry wpiernicz. Uuu, trzysta. A w jagodę trzysta to dużo jest. O. Jagoda ładnie zbiera od baboczków. Bardzo ładnie zbiera. Super przyjemnie zbiera. Mega, mega. I kolejna jagoda. Byłeś w lesie na zbieraniu jagód chyba, że tyle jagód obijasz. Ej, trzy pociski, zobaczcie, bo się zaraz pociski skończą. O, ten strzał był bardzo ryzykowny. To był taki strzał, że aż zdziwiłem się, że go oddałeś przy tej ilości amunicji. To trochę scary. Babok, no pytanie, czy będziesz pierwszy? Pierwszy po Baboka! Mocny zawodnik. Jagodę. Jagoda.
Koniec! Zabrakło pocisku, który mógłby być, gdybyś nie strzelił w tego Jagdtigera za skałą. Ale to takie gadanie, o kurde. Mógł nie strzelić. No wiadomo, no gdyby nie próbował, to by nie zrobił tego wyniku, no. To próbowanie pozwoliło mu w ogóle zrobić taki wynik, więc i tak super. I tak rewelacja jak na artę. Stokową cztery i pół tysiąca uszkodzeń własnych, sześć tysięcy po ogłuszeniu, mega, mega bitwa.
Wolim podkreślenie mielone siemka. Chciałbym dołączyć do klanu z rangą Super V I P pod rezerwy, nick, wolim podkreślenie mielony.
Tak, Fadina mógł jeszcze zrobić, to prawda. Nie pomyślałem o tym. Wolisz mielone?
O dwudziestej drugiej trzydzieści cztery kończy mi się te dwadzieścia cztery H po opuszczeniu klanu.
Dobrze.
Pozdrawiam uśmiech trzydzieści pięć złotych.
Ile expa dostał, ale masakra. tysiąc czterysta expa. Dużo. Team Mielony! No dobra, proszę pana, zapisuję do klanu jako Super V I P. Robi się. Klan pod rezerwy Super V I P. Dobra. Lecimy dalej z kolejną bitwą. Teraz, widzowie, będzie Baczatilion. Będziemy Baczatiliona mieli na ekranach. Czy wiadomo coś z tymi zdarzeniami losowymi, kiedy to wejdzie? Yy, jesienią, a jesień zaczyna się niebawem, więc może jeden z przyszłych patchy.